10 dzień marca 2025 rok. Chyba dobrze powiedziałam 2025 rok, a nie 2025 roku. Ho, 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 ho. Ciągle o tym myślę i naprawdę do końca nie wiem, jak jest poprawnie. A, tam wiadomo chociaż jaka data. A dzisiaj przeczytałam w kalendarzu, że jest Dzień Mężczyzn. No to panowie dzisiaj będą świętować na całego. Poniedziałek. Może nie wszystkim to świętowanie się tak zgrabnie uda. No tak czy inaczej, pozostaje jedno tylko. Życzyć wszystkim mężczyznom powodzenia i wszelkiej pomyślności, co też czynię w tym moim filmiku. A jaki temat moich rozważań? Kurczę blade, zapomniałam moją ściągawkę wyjąć. Dobra, już jest. Czego we mnie więcej? Mój znak zapytania, czego we mnie więcej? I tutaj nie będę w opisie dawała tego, co zaraz powiem, bo zresztą nikt by do tego filmiku w ogóle nie zajrzał. Czego we mnie więcej? Plusów czy minusów? Chociaż teraz rozważania na temat minusów i plusów są takie ciekawe, że nie wiadomo, jak do tego tematu podejść. No. Ale tak czy inaczej, piękny poranek. A ja trochę onieśmielona i wybrałam takie miejsce, gdzie spacerują ludzie z pieskami. No ja się troszeczkę wstydzę, ale żeby było zabawnie, to sami panowie. No to wszystkiego najlepszego. No to tak czy inaczej, co to ja chciałam? A, o plusach, o minusach. O plusach, o minusach, no więc właśnie. Ale tego rozważać tu nie będę, tylko zastanowię się, czego we mnie więcej, plusów czy minusów. I wczoraj na spotkaniu z moją przyjaciółką, tak prześmiewczo trochę, zaczęłyśmy to rozważać i powiem szczerze, że przyjaciółka moja, która jest teraz w trakcie, po prostu ma trudniejszy czas. Jest przemęczona, przepracowana, no bo jak się pracuje jeszcze, a ma się blisko 70 lat, to nie wszystko jest takie łatwe. Oczywiście zależy od tego, jaką robotę się wykonuje, no ale tak czy inaczej trochę się rozchmurzyła, jak <laughs> zapytałam ją: kochana, a u ciebie to jak to jest? Czego w tobie więcej, plusów czy minusów? No i oczywiście zaczęłyśmy od wymieniania minusów.
Ach, minusów. No i ustaliłyśmy takie dwa porządne minusy. A no, pierwszy minus to impulsywne reagowanie w różnych sytuacjach, kiedy zamiast wziąć oddech, zamiast powiedzieć stop, zamiast się poprzyglądać swojej emocji, a to człowiek trach robi, <laughs> wywala, a potem się gryzie i jest niezadowolony. A z czego to taki nie jest zadowolony? A z siebie nie jest zadowolony. Pewnie, że są sytuacje, kiedy można ładnie coś wyprzeć i zadowolenie niby jest, ale go tak naprawdę nie ma. No to minus jeden ustaliłyśmy, że hej, to jeszcze minus, który dotyczył i jej osoby, i mojej osoby. To oczywiście pracuję nad tym cały czas, żeby nie było. Oczywiście, że pracuję, a jak? Intensywnie w dodatku. Ale to niezadowolenie z siebie, jak człowiek tak wywali coś. No dobra. No to taki minus ustaliłyśmy. A drugi minus to taki, że czasami wspominając dawne czasy, a mamy za sobą kawał życia, gdzie, no jakby tu powiedzieć, byłyśmy obecne w tym życiu, w tym etapie naszego życia, no to ustaliłyśmy, że ten minus to jest co? To jest wspominanie i jeszcze <laughs> przywalanie tym, którzy byli wtedy na naszej drodze. O, ja nie mogę. Ale się wpakowałam w tę alejkę. Z każdej strony mnie atakują. <laughs> No i tak to wygląda. Piękne pieski na spacerku w ten piękny, dobra, ten piękny poranek. No, powiedziałam niechcący dzień dobry panu, chociaż pomyliłam go z innym panem, a niech to. <laughs> Ale powiedzenie dzień dobry to chyba nic złego, bo piesek wydał mi się podobny do znajomego pieska. No tak czy inaczej, ustaliłyśmy, że ten drugi minus dotyczy tych wspominanek. Tych wspominanek, gdzie nigdy nie zapominamy, żeby w tych wspominankach jeszcze jakąś etykietkę dotyczącą naszej przeszłości i osób z przeszłości, żeby jeszcze komuś coś wytknąć. A niby nic takiego, bo żadna krzywda się nikomu nie dzieje i niby wszystko gra, ale jednak. No bo po co? No bo po co? Po pierwsze, że nie ma do czego jakby wracać, bo Niczego już tam zmienić nie można. A po drugie czasami osobom postronnym, bo o tym powiedziałyśmy, że tak rozpędzony w jakiejś gadce zupełnie zawiadamiamy cały świat o tym czy o tamtym. Niepotrzebnie. No i tak żeśmy doszły do wniosku, że koniec z tymi naszymi minusami, dobra. Przeszłyśmy do plusów, a już nie tak bardzo wyraźnie. No bo co tu gadać, dwie porządne niewiasty. Uczciwe to szczere, serdeczne, pomocne i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście trochę się wygłupiam, ale tak naprawdę to jeżeli człowiekowi, tak powiedziałabym, ten świat zewnętrzny trochę mniej sprzyja i zauważamy to, że tak jakoś to nie do końca jest dobrze, to może w tym momencie, o, pączuszki, to może w tym momencie warto sobie o tych minusach przypomnieć, zastanowić się, czy to nie one przypadkiem nam tutaj stwarzają tę przeszkodę, która nie pozwala nam na gładkie, piękne, szczęśliwe życie. Może tak właśnie? A może i nie. Ale taka analiza chyba nie może być tutaj jakaś specjalnie nieprzydatna, wręcz przeciwnie. A może nawet kartka papieru by się tu przydała. Po prostu tak rzetelnie do tego podejść. Nie, że biorę bicz i od razu się biczuję, a ja to, a ja tamto. No i proszę bardzo, jest listeczek, jest kochany listek, zieloniutki. Wczoraj trawka była, tak, tak, a dzisiaj listek. Ale pięknie. No i o, wiosna idzie, że hej, hej, hej. Straszą co prawda jakimś zimnem, bo nie biorę tego poważnie pod uwagę w ogóle. O piękności, witajcie. A wracając do mojego tematu, warto tą kartkę papieru wziąć i po prostu dokonać takiego rozważania, czego we mnie więcej. Bo jeśli więcej we mnie tych plusów, tych prawdziwych plusów, To nie ma siły, żeby zewnętrzny świat mi nie sprzyjał. Nie ma siły? O, no czasami jest. I coś się zawiesi, i coś nie sprzyja. Ale generalnie to chyba tak właśnie działa. Podobne przyciąga podobne. Plusy będą przyciągały to, co najlepsze. I ja bardzo w to wierzę. A minusy? A minusy będą dostarczały nam tego, czego nie chcemy. I jakie to proste. Jakie to proste. O, oczywiście, bardzo proste. Proste nie jest, kiedy zauważymy coś, co warto by zmienić, a te zmiany wcale nie są łatwe. Ale już uświadomienie sobie tego, o czym tak często mówię, to ten pierwszy wspaniały krok, który warto wykonać. Tak wiem. Tak wiem, że jakaś błahostka potrafi wytrącić mnie z równowagi. A błahostka umie uruchomić całą lawinę różnych głupot, które kołaczą się w mojej głowie i które nie dają spać albo nie dają spokoju. No i co wtedy? No to jak ja wtedy już to trochę wiem, to może warto coś z tym zrobić. Może warto się zastanowić, jaka jest przyczyna, że jakaś błahostka potrafi tę równowagę po prostu zrujnować. I tak sobie myślę, że oczywiście możemy zaliczyć to do minusów, no bo jeżeli głupstwo zaważy na moim samopoczuciu, na moim nastroju i tak dalej, i tak dalej, no to tak nie powinno być. No uświadomienie sobie tego to już jest ważna rzecz. I zawsze można coś z tym zrobić. I ten wniosek taki prosty, że to, czego we mnie więcej, to więcej tego otrzymuję od świata zewnętrznego. I jakoś tak myślę sobie, że to działa właśnie w ten sposób. Zaakceptowanie wszystkiego, co się dzieje w naszym życiu. Wszystkiego. Bez jęczenia, utyskiwania i I biadolenia, dlaczego ja, dlaczego mnie się to wszystko musi dziać, a inni to mają tak i siak. To jest najgorsza droga. Pewnie, że łatwo się o tym mówi, jak wszystko człowiekowi sprzyja, jak jest gładko i na temat. Trochę trudniej, kiedy tak nie jest. Ale nawet jak tak nie jest, to wtedy łatwiej może dotrzeć do tych minusów, które przeszkadzają w pięknym życiu. Przeszkadzają i nie przeszkadzają, bo jeżeli są, to znaczy, że po coś tam są. Nasza świadomość tego jest najważniejsza. Jeżeli już dojdziemy do refleksji, że warto coś z tym zrobić, no to trzeba po prostu coś z tym zrobić, żeby się może ich pozbyć. Bo jeśli są to jakieś nawyki, które nam nie sprzyjają, to czemuż nie wyeliminować ich? A czemuż nie znaleźć jakichś sposobów na takie sytuacje, kiedy błahostka potrafi nas wytrącić z naszej spokojności? Może po małym sznureczku od tej błahostki dotrzeć do czegoś, co jest już mniej błahe i ważne. No i tak dalej, i tak dalej. No to w ten poniedziałkowy piękny poranek warto może zastanowić się w ten świąteczny czas. Dzień mężczyzn dzisiaj. No, to twardo się po prostu za to zabrać. Tak, jest poniedziałek, a ja sobie uświadomię wszystkie moje minusy i wszystkie plusy. No tak, dla równowagi. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I jestem przekonana, że przy takim rozrachunku plusów będzie więcej. Jestem tego pewna. W przypadku każdej, absolutnie każdej osoby. A że minusy są, to też jest ważne i potrzebne. Co za piękny poranek. I tym optymistycznym akcentem pójdę zaraz zrobić zdjęcie tej zieleninie, która się właśnie wyłoniła. Pierwsze listki, ach, co to za widok cudny, zanim to wszystko ruszy. Tak pięknie jest. Tak pięknie jest to zauważać.
To wolniutkie, wolniutkie przychodzenie wiosny, a potem bum! I uwielbiam. I kocham jak nie wiem co. No dobra. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia z taką właśnie refleksją, że może warto. Że może warto, a może nawet trzeba. Takie zestawienie plusowo-minusowe sobie zrobić dla swojej pełnej szczęśliwości.